Cześć! Z tej strony Sylwia i chciałoby się powiedzieć, że zapraszam Was na audycję Nowe Oblicze, aczkolwiek na to jeszcze chwilę będziecie musieli poczekać. Poczyniłam pewne kroki, które mają na celu usprawnienie działań na Nowym Obliczu, ponieważ jak zapewne zauważyliście, te obsuwy są bardzo duże. No niestety wynika to z braku czasu na obróbkę, napisanie na blogu i montaż filmów. Materiały oczywiście są, w zasadzie materiałów jest tyle, że można by publikować w zasadzie codziennie coś nowego. Nie jestem w stanie ogarnąć sama tego wszystkiego, ale mam nadzieję, że ta forma właśnie przekazu będzie Wam odpowiadała, ponieważ na pewno znacznie mi ułatwi to, aby Wam relacjonować wydarzenia, w których biorę udział, ale i miejsca, które odwiedzam. Tak więc myślę, że będzie to dużo wygodniejsze dla nas wszystkich, no i przede wszystkim sprawi, że jednak ta regularność będzie znacznie większa niż do tej pory. Zachęcam więc do śledzenia strony Nowe Oblicze, ponieważ już wkrótce pojawi się tutaj więcej materiałów. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!